Dla nas tylko chmury, Peter Brandall. W chmurach mamy nasze serca, tak ty, jak i ja. Tak niewiele pozostało w nich słońca i choć przed nami stoi wielki świat, gdzie kwiatów wspaniałych tysiące. Oboje czujemy zapach morskich fal, gdzie słońce po plażach nasze stopę nosi. Czujemy nocą dotyk pięknych gwiazd, gdy z niedowierzaniem otwierasz czule oczy. Tymczasem tylko wiatr wiejący w różne strony napędza wielkie chmury na naszym niebie. Przynosi nam wspomnienia, gnając jak szalony, na przemian raz do mnie, a raz do ciebie.